Rozdzielać język rozumienia od języka oceny. To znaczy, że ja próbuję zrozumieć pewien proces. Zrozumieć, jak to się dzieje, że dobrzy ludzie pewnego dnia biorą siekiery i zabijają w krzakach innych ludzi. Albo dlaczego, bo ja wiem, różni ludzie no, robią inne złe rzeczy. Moim zdaniem fakt tego, że się coś próbuje zrozumieć, wcale nie oznacza usprawiedliwienia tego. Ja uważam, że zabijanie ludzi za pomocą różnych środków jest zły, złe, ale jednak ludzie to stale robią. I moim zdaniem warto próbować rozumieć, dlaczego to robią, co ich do tego popycha. Na dodatek często są to ludzie, którzy na przykład są bardzo czuli wobec swoich własnych dzieci. I, i, i to się jakoś w nich łączy. Więc próba rozumienia pewnych zjawisk jest moim zdaniem i na poziomie indywidualnej psychiki, i na poziomie różnego rodzaju procesów społecznych, czy właśnie podmiotowości zbiorowych, jest moim zdaniem nie tylko uprawniona, ale ja nawet bym powiedział moralna. To znaczy uważam, że to jest pewien obowiązek ludzi, którzy zajmują się myśleniem, żeby próbować takie rzeczy rozumieć. Bo inaczej, jeżeli tylko oceniamy, tylko mówimy, o, to było okropne, to moim zdaniem to w ogóle nas nigdzie nie posuwa. To znaczy yy, yy, ci, którzy to zrobili, i tak pozostają z jakimś tam nieprzyjemnym poczuciem, że ktoś ich nazwał yy, za pomocą słowa okropne, a my i tak nic nie rozumiemy, jak to się, co się tak naprawdę stało. Więc w tym sensie jestem zdecydowanie zwolennikiem etycznego obowiązku rozumienia.